W dniu piątego grudnia obchodzimy Międzynarodowy Dzień Wolontariusza, który został ustalony przez Organizację Narodów Zjednoczonych. Wolontariusz to osoba, która czyni dobro, niesie pomoc potrzebującym, niesie pomoc humanitarną, świadczy usługi na rzecz różnych organizacji, które potrzebują takiego wsparcia. Wolontariusz to także świadoma osoba, która dba o otaczające go środowisko, o jego dobrostan, włącza się aktywnie w działania prośrodowiskowe i w działania mające na celu szerzenie humanistycznych wartości przyświecających rozwojowi każdego człowieka. Wolontariusz, czyli osoba czyniąca dobro. Każdy dodatkowy człowiek świadczący działania wolontaryjne jest jednostką, która powiększa grono pozytywnie zakręconych, dzięki którym szczęście i miłość roztaczają się wokół nas.
Wolontariat to inicjatywa ogromnie ważna dla uczelni takiej jak nasza. Bardzo cieszę się, że mamy teraz szansę bardziej usystematyzować te działania wolontariackie, nadać im charakter systemowy.
Uniwersytet Ekonomiczny we Wrocławiu także podjął działania zmierzające do opracowania projektu zatytułowanego Wolontariat Pracowniczy. Projekt ten zamierzamy uruchomić w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Płynie on z potrzeby realizacji ludzkich potrzeb, z potrzeby kreowania wizerunku naszej organizacji, z potrzeby sprostania wyzwaniom. Postaramy się, aby nie były to tylko działania spontaniczne, które są obecnie prowadzone przez naszych pracowników, ale aby były to działania systemowe, które pozwolą każdemu z nas realizować działania wolontaryjne w różnych przestrzeniach.
Dlaczego to jest takie ważne? No tutaj chyba nie muszę przekonywać, że uczelnia, która pozycjonuje się jako uniwersytet biznesu, powinna rzeczywiście patrzeć szeroko, powinna kierować się wartościami. Uczelnia, która kształtuje i kreuje liderów, powinna tutaj w ramach swojego działania kształceniowego uwzględniać współpracę z otoczeniem i działania wolontariackie. Zaznaczę, że w naszej strategii, która jest zaprojektowana na lata do dwa tysiące trzydziestego, Opieramy na wartościach. Te wartości to między innymi wspólnota, odpowiedzialność. No trudno sobie wyobrazić bardziej adekwatnych działań dla wspólnoty i odpowiedzialności, jak działania wolontariackie. Bardzo cieszę się, że w ramach priorytetowego kierunku rozwoju nastawionego na wzrost zaangażowania pracowników, jednym ze strategicznych priorytetów jest budowanie zaangażowania pracowników. Wiadomo, że na zaangażowanych pracowników możemy kształtować rozwój uczelni. No i tutaj w ramach tego priorytetowego działania badaliśmy pracowników. Ucieszyło nas bardzo, że pracownicy w ankietach zwracali uwagę na to, że chcieliby więcej z siebie dać w ramach wolontariatu. Okazuje się zatem, że to nie jest tylko inicjatywa władz uczelni, ale pracowników. Ogromnie cieszę się, że te działania będą służyły oczywiście naszej uczelni, naszej wspólnocie, ale jednocześnie będziemy mogli wnieść wiele dobrego na rzecz naszego otoczenia.
Będziemy kreować i zmieniać naszą kulturę organizacyjną, która powinna być oparta o wzajemne zaufanie, wzajemny szacunek i pozytywne nastawienie do codziennie wykonywanych obowiązków. Wolontariat pracowniczy jest tutaj bardzo dobrym przykładem wspólnych działań, które pozwalają realizować takie cele i zamierzenia. Czy wolontariat pracowniczy przynosi korzyści? Tak, przynosi korzyści wszystkim. Pracownikowi, ponieważ rośnie satysfakcja z wykonywanych przez niego działań, rozwija się jego osobowość, pozwala budować dobrze pracujące zespoły, a jednocześnie wolontariat pracowniczy to także bardzo dobry sposób na pokazanie tego, że uczelnia jest organizacją odpowiedzialną społecznie, która z powodzeniem realizuje wyzwania współczesnego świata, jest organizacją godną zaufania i konkurencyjną na współczesnym rynku. Zachęcam Państwa wszystkich do włączenia się w nasze wspólne działania i do podejmowania działań wolontaryjnych.